W dzisiejszym odcinku poznacie sześć sposobów, żeby powiedzieć po niemiecku, że coś na siebie zakładacie, coś z siebie zdejmujecie lub też coś na sobie macie. Niektóre z tych sposobów pewnie Was zaskoczą. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, daj łapkę w górę i zaczynamy. Słowo numer jeden. Zakładać ubranie. Gdy zakładamy na siebie jakieś ubranie, na przykład spodnie, koszulę albo buty, użyjemy czasownika rozdzielnie złożonego anziehen. Ubierać. Anziehen. I na przykład ubierając kurtkę możemy powiedzieć ich ziehe meine Jacke an. Zakładam moją kurtkę. Ich ziehe meine Jacke an. A zakładając buty powiemy ich ziehe meine Schuhe an. Zakładam moje buty. Ich ziehe meine Schuhe an. Słowo numer dwa. Zakładać czapkę albo okulary. Co niektórych zaskoczy pewnie fakt, że gdy zakładacie czapkę albo okulary, to zamiast czasownika anziehen powinniście użyć czasownika aufsetzen, czyli nałożyć, aufsetzen. Na przykład, jeśli razi nas słońce, powiemy ich setze meine Sonnenbrille auf, czyli nakładam dosłownie moje okulary. Ich setze meine Sonnenbrille auf. Podobnie gdy zakładamy czapkę, użyjemy aufsetzen i powiemy ich setze meine Kappe auf. Zakładam czapkę. Ich setze meine Kappe auf. Słowo numer trzy. Zdejmować ubranie. Gdy się rozbieramy, gdy chcemy powiedzieć, że zdejmujemy z siebie jakieś ubranie, na przykład koszulę, sweter albo buty, użyjemy czasownika rozdzielnie złożonego ausziehen. Zdejmować. Ausziehen. Na przykład zdejmując kurtkę powiemy ich ziehe meine Jacke aus. Zdejmuję kurtkę. Ich ziehe meine Jacke aus. A zdejmując buty powiemy ich ziehe meine Schuhe aus. Zdejmuję buty. Ich ziehe meine Schuhe aus. Słowo numer cztery. Zdejmować czapkę albo okulary. Z kolei jeśli zamiast ubrania zdejmujemy z siebie czapkę albo okulary, to zamiast czasownika ausziehen powinniśmy użyć czasownika rozdzielnie złożonego absetzen. Zdejmować. Absetzen. W przypadku okularów powiemy więc ich setze meine Sonnenbrille ab. Zdejmuję moje okulary. Ich setze meine Sonnenbrille ab. W przypadku czapki powiemy ich setze meine Kappe ab, czyli zdejmuję czapkę. Ich setze meine Kappe ab. A tak swoją drogą, jeśli ten odcinek jest dla Ciebie wartościowy, udostępnij go proszę znajomym lub po prostu wspomnij komuś o Zapytaj Poliglotę.
Dziękuję. A my przechodzimy już do wyrażenia numer pięć, czyli jak po niemiecku powiedzieć, że mamy na sobie ubranie. A żeby powiedzieć po niemiecku, że mamy na sobie jakąś odzież, spodnie, koszulę albo buty, użyjemy czasownika rozdzielnie złożonego anhaben, mieć na sobie. Anhaben. Na przykład jeśli jesteśmy ubrani w kurtkę, powiemy ich habe meine Jacke an. Mam na sobie kurtkę. Ich habe meine Jacke an. A jeżeli na nogach mamy buty, powiemy ich habe meine Schuhe an. Mam na sobie buty. Ich habe meine Schuhe an. I słowo numer sześć. Mieć na sobie czapkę albo okulary. Jeśli macie na sobie czapkę albo okulary, to zamiast czasownika anhaben powinniście użyć czasownika aufhaben, który również na polski tłumaczymy na mieć na sobie. Aufhaben. Czyli jeżeli mamy okulary na nosie, powiemy ich habe meine Sonnenbrille auf, czyli mam założone okulary. Ich habe meine Sonnenbrille auf. A jeżeli na głowie mamy czapkę, powiemy ich habe meine Kappe auf. Mam założoną czapkę. Ich habe meine Kappe auf. Jak więc widzicie, kochani, to, którego słowa użyjemy, żeby powiedzieć, że coś na siebie zakładamy, coś z siebie zdejmujemy lub coś na sobie mamy, będzie zależało przede wszystkim od tego, czy mówimy o ubraniu, czy też może o czapce lub okularach. A gdybyście chcieli poznać niemiecki jeszcze lepiej, nauczyć się mówić i rozumieć nawet szybko mówiących Niemców, koniecznie sprawdźcie mój kurs niemiecki w sześć miesięcy, do którego link zostawiam Wam w opisie pod tym nagraniem. A teraz, ponieważ to praktyka czyni mistrza, pora na zadanie dla Was. Uzupełnij następujące zdanie. Mam założone okulary. Ich habe meine Brille mm, mm. Mam założone okulary. Ich habe meine Brille mm, mm.
Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w piętnaście minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę język w piętnaście minut kropka p l i spróbuj naszych darmowych lekcji.
Das Leben ist bezaubernd. Man muss es nur durch die richtige Brille sehen. Życie jest czarujące. Trzeba tylko patrzeć na nie przez właściwe okulary. Alexandre Dumas.